Bo ty jesteś bardzo rodzinnym chłopakiem, jeżeli mogę tak powiedzieć. Nie? Kochasz dzieci, żonę, dom. No i jaką tam masz pozycję jako minister, profesor, dziekan, dyrektor? Jak to jest, powiedz?
Te lata przepracowane na Politechnice to były też czasy takich wyrzeczeń dla mojej rodziny. Ja tego czasu wiele nie miałem dla swoich dzieci. Robiłem doktorat, habilitację. To absorbowało bardzo mój czas. Później znowu zostałem dziekanem. Wydział, który się tworzył, wymagał dużego zaangażowania, częstych wyjazdów. No to wszystko miało też, oczywiście odbijało się na rodzinie, ale zawsze mnie wspierali, zawsze mogłem na nich polegać. Ja do tych wyzwań i tej wiary w siebie, no to do tego mnie, że tak powiem, przyzwyczaił sport. Ja uprawiałem karate Kyokushin i ten sport jest bardzo wymagający. On też sprawił, że ja wówczas w trakcie wykonywania serii powtórzeń, kiedy wydawało się, że no nie dam rady zrobić kolejnej pompki, przy dobrej mobilizacji okazywało się, że zrobiliśmy 10 i 20 i więcej i to się dało. Po prostu człowiek, który nie doświadczy pewnych takich momentów, kiedy wystawia się na próbę, to nie ma świadomości tego, że pewne granice, których nigdy nie przekroczył, to one są do przekroczenia. Człowiek ma niezwykłą wytrzymałość i psychiczną, i fizyczną. I tak naprawdę bardzo często jest ograniczony swoją mentalnością, a nie swoimi ograniczeniami fizycznymi czy psychicznymi.
My mamy też takie to powiedzenie w sporcie, że gotowy zawsze, zmęczony nigdy. I jakbym miała powiedzieć twoje motto, to jest właśnie chyba to, <laughs> że ty jesteś zawsze przygotowany, gotowy do działania i masz tą energię.